Że choinka staje przed ratuszem, to już jest wieloletnia tradycja, a w tym roku nowość. Przed ratuszem stanęła pisanka z kurczakiem. Barwy nie są przypadkowe. Żółty, niebieski to kolor z herbu Helu, a także barwy flagi naszych sąsiadów, Ukrainy, u których teraz no, wszyscy wiemy, co się dzieje i myślami wciąż jesteśmy z nimi. Burmistrz zaprosił dziś najmłodszych przed ratusz, żeby inaugurować naszą helską pisankę, a przy okazji rozdał wszystkim smaczne jajka czekoladowe, żeby no, rozpocząć ten okres wielkanocny w Helu. Zanim jeszcze o tym jajku, to my mamy jedną zaległą sprawę, słuchajcie, bo nie było okazji się spotkać. Mieliśmy ferie zimowe, one już dawno minęły i podczas tych ferii na Facebooku była zabawa dla całych rodzin. I dwie rodziny były najbardziej aktywne i czeka na nie niespodzianka. Zapraszam rodzinę Markiewiczów i rodzinę Myśliszów. Odpowiadali na wszystkie nasze pytania, brali udział w zabawie i nagrody, które otrzymują od nas, myślę, że pozwolą im spędzić wspólnie, rodzinnie, pięknie czas.
Był rebus, ym, gry, gra.
Rodziny przygotowywały własne rebusy, tak?
Tak.
Dziękujemy bardzo.
Kochani, od lat już jest taki zwyczaj, że przed Bożym Narodzeniem przychodzą dzieci z rodzicami i odpalamy choinkę. Od tego roku wprowadzamy jeszcze jeden zwyczaj i co roku przed świętami Wielkiej Nocy będziemy odpalali tą piękną pisankę. Nie zapomniał o Helu Zajączek, przyniósł nam taki prezent. Za chwilę go odpalimy, a wszyscy, którzy przyszli, z tej okazji otrzymają jajko niespodziankę. Czekoladowe jajko, tu już pani Żanna ma w koszyku, także nie tylko dzieci, ale również chyba się dorośli załapią na to jajko. Kochani, jeszcze raz wam serdecznie dziękuję za przybycie. Myślę, że ta pisanka, mimo że do świąt mamy dwa tygodnie, ale będzie już nam rozświetlała i przypominała, że za chwilę spotkamy się z najbliższymi, z rodzinami.
Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No Kurczak się świeci. I w ogródku schował nam. Hopla, hopla, raz i dwa, skacze zając, hop sasa. Hopla, hopla, raz i dwa, skacze zając, hop sasa. Hopla, hopla, raz i dwa, skacze zając, hop sasa. Hopla, hopla, raz i dwa, skacze zając, hop sasa. Już pisanki znaleźliśmy, były w trawie i wśród liści. Ozdobimy nimi dom.
Bardzo ładna ozdoba w ogóle. I dostaliśmy jajka. Bardzo dobre.
No się cieszymy, że
Idą święta. Że będziemy robić jajka.
No.